Uczniowie Białej zajęli drugie miejsce w zachodniopomorskim przeglądzie musztry klas mundurowych. W wojskowych zmaganiach wzięło udział dziewięć drużyn. Przegląd umiejętności klas mundurowych z Pomorza Zachodniego odbył się dziewiątego kwietnia w Zespole Szkół. W przeglądzie wystartowało dziewięć drużyn ze Szczecina, Polic, Gościna, Kalisza Pomorskiego, Trzebiatowa, Chojny i Nowogardu. Zawody miały na celu popularyzację klas mundurowych, integrowanie społeczności międzyszkolnej i pokazanie poziomu jej wyszkolenia. Drużyny miały za zadanie zaprezentować musztrę zespołową zgodną z regulaminem obowiązującym w polskich siłach zbrojnych oraz program dowolny. Zwycięzcami tegorocznej edycji przeglądu zostali uczniowie z Kalisza Pomorskiego. Gospodarze imprezy, uczniowie Polickiego Zespołu Szkół, zajęli drugie miejsce. Na miejscu trzecim uplasowali się uczniowie z Chojny. Organizatorami przeglądu byli Zachodniopomorskie Kuratorium Oświaty w Szczecinie oraz Centralne Wojskowe Centrum Rekrutacji w Szczecinie. Na placu przed szkołą można było obejrzeć sprzęt wojskowy i policyjny prezentowany przez między innymi dwunastą Brygadę Zmechanizowaną, Morski Oddział Straży Granicznej, Komendę Wojewódzką Policji i czternastą Zachodniopomorską Brygadę Obrony Terytorialnej.